Zadanie z próbnego egzaminu ósmoklasisty. Witajcie, tu Retro Misiek, a oto to zadanie. Na rysunku przedstawiono dwa przystające prostokąty A B C D i E F B G o bokach długości pięć i trzynaście centymetrów. Należy obliczyć długość odcinka A G, tego oto odcinka. Nanosimy oznaczenia. pięć centymetrów. Bok E F tego czerwonego prostokąta to jest trzynaście centymetrów. Zauważmy, że bok A B tego czarnego prostokąta też jest trzynaście centymetrów. Aby obliczyć długość odcinka A G, na początku zauważmy, że trójkąt A F B, czyli ten, jest prostokątny i można w nim zastosować twierdzenie Pitagorasa. Czyli w trójkącie A F B twierdzenie Pitagorasa. Z tego twierdzenia wynika, że A F do kwadratu plus pięć do kwadratu równa się trzynaście do kwadratu, czyli A F do kwadratu plus dwadzieścia pięć to jest sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli A F do kwadratu to jest sto czterdzieści cztery, czyli A F to, to jest dwanaście centymetrów. Zatem długość odcinka A F o tego to jest dwanaście centymetrów. Skoro długość odcinka A F to jest dwanaście centymetrów, a długość odcinka E F to jest trzynaście centymetrów, to znaczy, że długość tego odcinka E A wynosi jeden centymetr. Zatem E A to jest jeden centymetr. I teraz zauważmy, że trójkąt A E G, ten tutaj też jest prostokątny. I w trójkącie A E G również używamy twierdzenia Pitagorasa. Dzięki temu będziemy mogli obliczyć szukaną długość A G, gdyż w tym trójkącie zauważmy, że G E wynosi pięć centymetrów, a E A wynosi jeden centymetr. Czyli pięć do kwadratu plus jeden do kwadratu równa się A G do kwadratu. dwadzieścia pięć plus jeden to jest A G do kwadratu. dwadzieścia sześć to jest A G do kwadratu, czyli A G to jest pierwiastek z dwudziestu sześciu centymetrów.